Kierowca ciężarówki przejeżdżający przez stan Arizona uchwycił coś, co wygląda na ducha. William Church jechał trasą SR 87 w okolicach godziny 4:30, kiedy to nagle mignęła mu tajemnicza przeźroczysta postać stojąca na poboczu drogi. Do wspomnianego zdarzenia doszło 11 marca między miastami Phoenix i Payson. Kierowca wspomina, że nie widział żadnych innych samochodów. Jest to dość kluczowy punkt w tej historii, ponieważ oznacza, że w tym konkretnym obszarze nie było żadnych innych ludzi. Choć równocześnie oznacza to, iż brakuje też jakichkolwiek innych nagrań z tego incydentu. Bazując na samym nagraniu wyraźnie widać, że postać jest w połowie zmaterializowana i sprawia wrażenie człekokształtnego dymu. Ujęcia z kamery pozwalają na dostrzeżenie linii przechodzących przez nogi stwora, który teoretycznie przypomina półprzeźroczystą sylwetkę człowieka. Sceptycy są zdania, że autor nagrania najprawdopodobniej nie widział innego pojazdu, który znajdował się tuż za nim, lub ewentualnie ukrywa ten fakt. Na wyobraźnię powinno nam jednak działać to, że trasa SR 87, na której doszło do tej obserwacji, była miejscem wielu śmiertelnych wypadków samochodowych. Jeśli damy się ponieść wodzom fantazji, można zadać sobie pytanie, czy któraś z tych ofiar nadal błąka się w pobliżu autostrady. Warto w tym miejscu zauważyć, że bardzo podobne półprzeźroczyste stworzenie było obserwowane jeszcze w ubiegłym roku. Pod koniec roku donosiliśmy o parze przechodniów, która uchwyciła nagranie przedstawiające demona czołgającego się po ścieżce. Źródło tej obserwacji było nieco inne, bo pochodziła ona z Wielkiej Brytanii, ale trzeba przyznać, że postać, jaką uwieczniono w obydwu przypadkach, wydaje się dość podobna. W ówczesnym przypadku Hannah i Dave Rowett spacerowali ze swoimi psami przez rzekomo nawiedzony las w Clumber Park w Nottinghamshire około 6:30 rano. Kobieta poczuła w pewnym momencie czyjąś obecność. 52-latka szybko wyjęła telefon i uchwyciła białą sylwetkę przechodzącą przez ścieżkę tuż przed nią. W przypadku tego incydentu dym faktycznie poruszał się niczym humanoidalna postać, choć może to być również rezultat animacji komputerowej. Jak myślicie? Czy duchy podróżujące po naszym ziemskim padole wyglądają jak półprzeźroczyste chmury dymu? A może macie jakieś własne doświadczenia w tym temacie? Tak jak zawsze zachęcam Was do dzielenia się opinią na ten temat poniżej w sekcji komentarzy.